W kwietniu dodaję do wody i podlewam bratki. Mają trzy razy więcej kwiatów. Bratki to jedne z najchętniej wybieranych roślin ozdobnych, które dodają koloru i świeżości ogrodom i balkonom. Aby zapewnić im obfite i długotrwałe kwitnienie, ważne jest odpowiednie stanowisko, regularne podlewanie i nawożenie. Warto stosować naturalne nawozy, które wspomogą ich rozwój. Nawóz ze skórek tego owoca to odżywka numer jeden dla bratków. Banan i jego skórka zawiera wiele substancji, które bratki uwielbiają. Jest to potas, fosfor, wapń, kwas krzemowy i siarka. Pokrój skórki z banana na mniejsze kawałki. Wystarczy jedna lub dwie skórki banana. Pokrojone skórki przełóż do słoika. Wlej litr ciepłej wody i zamknij słoik. Odstaw słoik na jedną dobę. Następnego dnia odcedź skórki, taką wodą podlewaj bratki. Naturalny nawóz bananowy to doskonały sposób na dostarczenie roślinom niezbędnych składników odżywczych, które wspierają ich zdrowy rozwój i intensywne kwitnienie. Stosuj nawóz raz na dwa tygodnie, a bratki będą zdobiły ogród i balkon intensywnymi barwami aż do jesieni.